Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak co roku w czerwcu obchodzimy Światowy Tydzień Alergii. To jest taki czas, kiedy szczególną uwagę poświęcamy problematyce rozpoznawania i leczenia chorób alergicznych. W tym roku Światowy Tydzień Alergii będzie poświęcony przede wszystkim anafilaksji. A my przedstawiamy pierwszego naszego gościa, pan profesor Marek Kulus, prezes Polskiego Towarzystwa Alergologicznego. Witam pana profesora.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To oczywiście jest temat rzeka, ale mm, chciałam zapytać, jakie są najczęstsze rodzaje alergii u dzieci i jak często właśnie alergia występuje u najmłodszych?
Dzieci niestety różnią się również pomiędzy sobą, dlatego że myśląc o dzieciach, myślimy zarówno o nastolatkach, jak również o niemowlętach. Tak samo alergia w różny sposób przejawia się u niemowląt i u osób nastoletnich. Dlatego jeżeli mówimy o najmłodszych dzieciach, to pierwszą manifestacją alergii zazwyczaj jest atopowe zapalenie skóry, później alergia pokarmowa, astma, a następnie alergiczny nieżyt nosa, podczas gdy u nastolatków najczęstszą manifestacją alergii jest alergiczny nieżyt nosa. I alergia dotyka niestety znaczną część już najmłodszych naszych latorośli. Ocenia się, że ponad jedna trzecia dzieci ma problemy przejściowe lub też stałe z alergią. Jeżeli popatrzymy na osoby, które również w wieku późniejszym zaczynają mieć kłopoty z alergią, to często tych początków niestety udaje się do, doszukać w dzieciństwie. Także jest to problem niestety bardzo, bardzo częsty i osiągający pewnego rodzaju plateau. Wydaje się, że ta jedna trzecia pacjentów to jest właśnie to, to maksimum.
Panie profesorze, a czy możemy wskazać objawy, które powinny zaniepokoić rodziców? Takie objawy, które mogą wskazywać na to, że właśnie rozpoczyna się u dziecka alergia.
Trzeba znowu tutaj rozdzielić te grupy wiekowe, dlatego że najmłodsze dzieci charakteryzują się zazwyczaj tym, że częściej sprawiają problemy zdrowotne niż dzieci, dzieci które, które żadnych problemów nie mają i jeżeli widzimy ewidentnie manifestację na skórze, to jest dosyć proste. Ja zawsze mówię również, że alergia swędzi i świąd jest takim charakterystycznym odczuciem, który u pacjentów z chorobami alergicznymi dominuje. Natomiast nie zapominajmy również o tej grupie dzieci, które mają bardzo często nawracające objawy, które czasami mylnie są traktowane jako zakażenia układu oddechowego, czasami coraz rzadziej, szczęśliwie już, leczone niepotrzebnie antybiotykami. Jeżeli tych epizodów jest wiele, powinniśmy pomyśleć również o alergii, tym bardziej jeżeli dotyczy na przykład temu trudność w oddychaniu, świst podczas wdychania czy też wydychania powietrza. No i oczywiście takie reakcje, które są reakcjami sprowoka- sprowokowanymi, a więc ewidentne narażenie na alergen wiąże się z odpowiedzią, jak na przykład pogłaskanie kota i później zaczerwienie oczu, kichanie, wyciek z nosa, to, to też powinno budzić podejrzenia alergii.
Panie profesorze, my w porze letniej coraz częściej słyszymy o tym, jak groźny jest wstrząs anafilaktyczny. Czy wstrząs anafilaktyczny występuje u dzieci? Jakie są jego objawy i czy jest u dzieci właśnie szczególnie groźny?
Niestety wstrząs anafilaktyczny dotyczy wszystkich grup wiekowych i tutaj dzieci nie są wolne od wstrząsu anafilaktycznego. Czasami rozpoznajemy go w sposób nieprawidłowy. Poniekąd wstrząs anafilaktyczny kojarzy nam się z bardzo gwałtowną reakcją, która przebiega nieuchronnie, prowadząc do, niepo, do, do niepomyślnego zakończenia. To nieczęsto tak jest. Pamiętajmy o tym, że część wstrząsów anafilaktycznych ulega jak gdyby samoograniczeniu, a zgony podczas wstrząsu anafilaktycznego nie są aż tak częste, jakby nam się wydawało. Tym bardziej patrząc na grupę dzieci, gdzie ta manifestacja, szczególnie u najmłodszych, może być no, bardzo mocno zakamuflowana. To mogą być po spożyciu pokarmów na przykład wymioty, bóle brzucha, zaczerwienienie twarzy. Rodzice czasami traktują to <clears throat> jako coś, co jest zupełnie no, nie, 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 nieważnego, często o tym zapominają. Natomiast jeżeli to się pojawia przy kolejnej podaży pokarmu, no tutaj powinniśmy pamiętać o tym, że to rozpoznanie wstrząsu anafilaktycznego powinno wchodzić w grę. Oczywiście są też ewidentne reakcje wstrząsu anafilaktycznego, jak na przykład po ukąszeniu przez owady i pamiętajmy, że dotyczy to również dzieci.
Tutaj identyfikacja zwykle jest dosyć łatwa, ale nie zawsze. Jeżeli na przykład dziecko biega boso po trawie i na takiego owada nadepnie, wpadając w rozpacz, rodzice mogą to traktować jako, jako coś znowu nieistotnego, natomiast ta reakcja może rozwijać się wtedy dużo gwałtowniej, na przykład niż w przypadku podaży na pokarmy. I też to powinno budzić powszechny niepokój.
Panie profesorze, jaki jest schemat postępowania w przypadku wystąpienia u dziecka wstrząsu anafilaktycznego?
<clears throat> Jedynym lekiem, który de facto działa we wstrząsie anafilaktycznym, jest adrenalina. Wszystkie dodatkowe leki mają znaczenie pomocnicze, ale jeżeli wstrząs anafilaktyczny występuje po raz pierwszy, to często dostępu do adrenaliny nie mamy i tutaj wdrożenie samoleczenia czy też leczenia przez rodziców jest zwykle opóźnione. Powinniśmy tutaj pamiętać o tym, że możemy takiego pacjenta przede wszystkim położyć na poziomej powierzchni, pamiętając o tym, że najpierw należy sprawdzić, czy drogi oddechowe są drożne, prawda, i czy serduszko bije. Tutaj to jest bardzo, bardzo ważne. Powinniśmy pamiętać również o tym, że sami zwykle nie jesteśmy w stanie pacjentowi pomóc i tutaj powinniśmy głośno wołać o pomoc. Ta osoba, która nam pomaga, powinna wezwać pomoc specjalistyczną. I tak jak powiedziałem, jeżeli jest adrenalina dostępna, to powinniśmy ją podać. Są ampułkostrzykawki, które powinny być dostępne dla wszystkich pacjentów zagrożonych wstrząsem anafilaktycznym czy wstrząsem anafilaktycznym w wywiadzie. Wtedy można je podać przez ubranie. Te ampułkostrzykawki, które nie są, nie są do tego przystosowane, najlepiej jest podawać domięśniowo w odkryte powierzchnie ciała. No i oczekiwać na fachową pomoc medyczną.
My wiemy, że postęp, jeśli chodzi o diagnozowanie, ale także metody leczenia alergii, no dokonał się rzeczywiście bardzo znaczący w ostatnich latach. No i takim miejscem, żeby wymienić te wszystkie informacje ważne, są kongresy, sympozja, zjazdy. Wiem, że pan profesor ma zaproszenia do udziału w takich bardzo ważnych wydarzeniach, ważnych nie tylko dla lekarzy, ale również dla pacjentów.
Szczęśliwie właśnie ten rok, kiedy mam nadzieję powoli będziemy zapominać o erze kowida i skupimy się znowu na tym, co dla populacyjnego zdrowia jest bardzo istotne, a więc jeżeli chodzi o alergologię, będziemy mogli zająć się z powrotem aktywną działalnością. To możemy powiedzieć w ten sposób, że Polskie Towarzystwo Alergologiczne jest dumne z tego, że w tym roku może być gospodarzem Europejskiej, Kongresu Europejskiej Akademii Alergologii i Immunologii Klinicznej. W, w lipcu będziemy mieli okazję w Krakowie gościć ten kongres. To jest taki kongres hybrydowy, gdzie część kongresu będzie toczyła się, jak to teraz modne jest, w Madrycie, ale ta część stacjonarna będzie odbywać się właśnie w Krakowie w połowie lipca. Natomiast dla polskiej alergologii największym świętem, które co trzy lata celebrujemy, jest Kongres Polskiego Towarzystwa Alergologicznego, który odbędzie się na przełomie września i października. I tutaj zapraszamy do Katowic, ale również nie zapomnijmy o tych osobach, które nie będą mogły się tam bezpośrednio udać, udać i będziemy też te obrady transmitować tak, jak to przystało robić w obecnych czasach.
Będziemy śledzić to, co dzieje się na obu kongresach. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za spotkanie i za rozmowę.
Bardzo dziękuję.